Witam Cię serdecznie, Marcin z tej strony. Kolejne zadanie z cyklu darmowych korepetycji. Czyli jeżeli masz zadanie, którego nie wiesz, jak rozwiązać, wyślij mi je na maila matematyka z pasją @gmail.com. Ja Ci go rozwiążę i rozwiązanie umieszczę na YouTubie. Dobrze, Daniel wysłał do mnie dwa zadania. Co prawda są z poziomu studiów pierwszego roku, ale tak, pierwsze zadanie jest w funkcji ciągłej, więc to już jest, skoro są funkcje ciągła, to tu są granice funkcji, więc to jest pierwszy rok studiów, ale drugie to jest pochodna, więc to jest teoretycznie poziom szkoły średniej na poziomie rozszerzonym. Dobrze. Sprawdź, czy podana funkcja jest ciągła. Pytanie, kiedy funkcja jest ciągła? Funkcja jest ciągła, kiedy jak ją rysujemy, to nie odrywamy ręki od kartki, tak? Ja to tak zawsze tłumaczę. Tu jest oczywiście narysowany ten wykres, zobaczcie. Rysuję, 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 stop. Muszę oderwać rękę, żeby przejść tu, czyli tu już będzie nieciągła. I rysujemy dalej. Ciach, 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 ciach. Stop, kropka i dalej rysujemy ciach, tak? Bo tu jest oczywiście przerwa. Więc widać, że ani w minus jedynce nie będzie ciągła, ani w jedynce nie będzie ciągła, tak? Ale oczywiście wy nie macie rysunku, tak? Ja to sobie zarysowałem w programie graficznym, więc to widzę. Więc w jaki sposób trzeba to zrobić? Ano trzeba stwierdzić, że tak. Funkcja kwadratowa x kwadrat plus 2x plus 3 jest funkcją oczywiście jak najbardziej ciągłą w swojej dziedzinie. Czyli wiemy, że od minus nieskończoności do minus 1 jest na pewno ciągła. Następnie funkcja x minus 1 przez x kwadrat minus 1, no tu będzie trzeba policzyć te granice, no i sprawdzić, czy one oczywiście są 2. Czyli przykładowo policzymy sobie pierwszą granicę, czyli musimy sprawdzić, czy to nasza funkcja kwadratowa x kwadrat plus 2x plus 3, jeżeli ona leci do minus 1, to czy ona osiągnie wartość 2, tak? Czyli musimy sobie policzyć, może na fioletowo, skoro to jest fioletowa, granicę przy x dążącym dotąd, tak? Czyli do minus 1 z x kwadrat plus 2x plus 3. Oczywiście to jest granica, która dąży z lewej strony, tak? Czyli minus 1 z lewej strony. No ale oczywiście policzenie takiej granicy to najpierw podstawiamy tą minus 1, czyli mamy tak, minus 1 do kwadratu to jest 1 plus 2 razy minus 1 to jest minus 2, więc od razu napiszę minus 2, no i jeszcze plus 3. Czyli jest 1 minus 2 to jest minus 1, plus 3 to jest oczywiście 2. Czyli jak widać, ta granica sobie dąży, leci dalej i faktycznie z minus 1 z lewej strony osiąga wartość 2. Jest spoko. Czyli teoretycznie do tego momentu jest ciągły. No to teraz sprawdźmy, czy ta funkcja, którą będziemy rysować, dalej sobie tu gdzieś leci, tak, powinna lecieć, czy ona właśnie w jakimś innym punkcie się zaczyna. Czyli muszę sobie, skoro jestem teraz w przedziale od minus 1 do 1, to ja muszę sobie policzyć granicę. To właśnie może na niebiesko już. Limes przy x dążącego do minus jedynki z prawej strony z x minus 1 przez x kwadrat minus 1. Ok, co to będzie? Oczywiście dalej granica przy x dążącego do minus jedynki. Jak podstawimy minus 1, to zauważcie, że na górze będzie minus 1 minus 1 to jest minus 2, ale na dole będzie x kwadrat minus 1, czyli x kwadrat, czyli jak minus 1 podniesiemy do kwadratu, to jest 1 i minus 1 to jest 0, tak? Dobra, czyli możemy sobie tutaj zrobić taki myk, że skoro tu będzie 0, a na poziomie szkoły studiów tu powinno być widać, że tu jest nic innego jak wzór skróconego mnożenia x minus 1, x plus 1. I oczywiście to się nam bardzo ładnie tutaj skróci. Czyli ostatecznie otrzymujemy, ja to może już tu napiszę, granicę przy x dążącego do minus 1 z prawej strony, na górze zostaje 1, a na dole zostaje x plus 1. Dobrze. Co to będzie za symbol nieoznaczony? No na górze jest 1, a na dole tak. Co to jest minus 1 z prawej strony? To jest troszkę więcej niż minus 1. A więc troszkę więcej niż minus 1 to jest na przykład, ja to tak zawsze tłumaczę, minus 0,9, tak? No to jest troszkę większa wartość niż minus 1. No to jak dodamy do tego 1, to będzie coś na plusie. Czyli tutaj wychodzi taki symbol nieoznaczony jak 0, ale ponieważ mówię, to jest niecałe minus, to jest troszkę więcej jak minus 1, czyli na przykład minus 0,9, no to plus 1 to będzie coś na plusie, czyli będzie tak. Czyli z tego wynika, że ta granica wychodzi nieskończoność. I faktycznie ona zaczyna się od nieskończoności. Więc tutaj widać, że granica lewostronna w minus jedynce wynosi 2, a granica prawostronna w minus jedynce wynosi nieskończoność, a powinna wynosić wartości tej funkcji, czyli właśnie tej dwójce. Czyli już tutaj jest właśnie ta nieciągłość, bo zobaczcie, tu rysujemy i odrywamy, nie? Żeby zacząć rysować znowu tu. Oczywiście już teraz nie trzeba sprawdzać tego punktu, ale można. Ale do czego to się będzie sprowadzać? No będzie się to sprowadzać do tego, że będziemy liczyć sobie dokładnie takie same zrobimy przekształcenie, tylko, o, może na zielono, dobra? Żeby to było wiadomo, że to jest w okolicach tego punktu. Jeżeli ten x będzie dążył do jedynki z lewej strony, to co my będziemy mieli? Tak, ta granica, no ona będzie tak z 1 przez x plus 1, no to będzie 1 przez 2. I faktycznie zobaczcie, że ten wykres sobie leci do jednej drugiej. Później skacze do dwójki A później nawet jeżeli to będzie z lewej czy z prawej strony, to też nie ma znaczenia. To będzie jedynka z lewej czy z prawej, to też będzie 1 druga. Czyli będzie znowu zaczynał się od 1 drugiej. To znaczy sobie leci tu, muszę oderwać rękę, narysować kropkę, wrócić, oderwać rękę i znowu dokończyć wykres funkcji, tak? Więc znowu tu jest kolejna nieciągłość, bo lewostronna i prawostronna granica teoretycznie są takie same, bo wychodzą 1 druga, ale wartość funkcji w tym punkcie, czyli w jedynce, ona wynosi 2, a nie 1 druga. Więc tu jest kolejna nieciągłość. Mam nadzieję, że Wam to dobrze wytłumaczyłem. Jeżeli macie jakieś pytania, oczywiście śmiało piszcie o tym w komentarzach. Jeżeli podoba Wam się, jak tłumaczę, łapki w górę zawsze mile widziane i odpowiedni komentarz. Jeżeli uważacie, że powinienem coś zmienić, poprawić i ulepszyć w moich filmach, też mi o tym napiszcie. A póki co dzięki wielkie i zmykam do tych pochodnych od Daniela, czyli do drugiego zadania. Cześć!
Zmotywuj nas do dalszej pracy, zostawiając łapkę w górę i subskrypcję. Jeśli dalej masz problemy z matematyką, zajrzyj na naszą stronę matematykazpasją.pl.